Witam. No, ja również postanowiłem się odnieść właśnie do ostatnich zajść w Białymstoku. Nie podoba mi się ta prowokacja. Była to ewidentnie prowokacja, z której sobie nawet ludzie nie zdają sprawy. Nawet ci uczestniczący, którzy byli przekonani, że biorą udział w czymś słusznym. Oczywiście nie jest to żaden Majdan, nie ma tu żadnego porównania, nie było tutaj aż, no, dzięki Bogu zabitych, ale technika prowokacyjna dokładnie taka sama. Wielu ludzi było przekonanych, że bierze udział w czymś słusznym, poniekąd można by się z tym zgodzić, jak najbardziej, bo jeżeli demonstrujesz przeciwko dewiacjom, no to powinieneś być doceniony, to ciebie powinna policja chronić. Tu jest na odwrót, ale o policji na koniec to też jest wielka, wielki minus dla tych tak zwanych środowisk, które dały się zmanipulować, ale po kolei. W ogóle, dlaczego ja mówię nazizm i komunizm? Tęczowy nazizm. Ja to od wielu, już od kilku lat zauważyłem, że tęczowi naziści stosują te same techniki, które, które stosował ich guru Adolf z drugiej światowej i robią dokładnie to samo. Dlaczego nie mówię, dlaczego na przykład jest to słynne hasło, kiedy naziści protestują, czy tam demonstrują i oni zawsze krzyczą precz z faszyzmem. No to dokładnie jak guru Adolf. Pamiętajmy, że Adolf, jak ktoś się interesował historią, a ja też na tyle, ile mogłem, Adolfowi, mm, tak jak wspomniałem, Adolf i Stalin to praktycznie mieli to praktycznie jedno i to samo. To, to byli kumple, można powiedzieć. <laughs> Zresztą oni byli kumplami do pewnego stopnia, na pewnym poziomie, ale ich ideologie były bardzo spójne, ale to jest inny temat. Wracam do Adolfa. Zobaczcie, Adolf był faszystą, tak? Ale w pewnym momencie, <laughs> jak ja patrzę chronologicznie, to by się zgadzało. On po spotkaniu z wyznawcami demona pustynnego, tam gdzie dzieli się ludzi na, na ludzi i podludzi, czyli mężczyźni są ludźmi, kobiety podludźmi, które nie mają żadnych praw, można ją zabić i tak dalej. On stwierdził, że może to zastosować do pewnej grupy etnicznej, ale zabrania mu tego faszyzm. Więc co zrobił? Musiał usunąć faszystów. No ale nie mógł nie wszystkich, wiadomo. Słynna, to było bodajże słynna noc, e, bursztynowa noc, to chyba się bo tak to nazywało. Ale to, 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 to teraz, teraz dokładnie pamiętam, musiałem się zapoznać, chyba od tej nocy, yy, albo, no w każdym razie wymordował wierchuszkę faszystowską, wszystkich przeciwników, którzy się sprzeciwiali nazizmowi, no i dzięki temu mógł sobie spokojnie już później działać.
I dzisiaj te wszyscy, całą ta ideologia, to, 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 tę ideologię przejęli właśnie tęczowi, którzy są zachwyceni, że tak można robić. E, to by było e, tyle. Dlatego, dlatego może jeszcze króciutko, e, dlatego tak nienawidzą naziści faszystów. Natomiast tych, których nazywają faszystami, już nie będę rozwodził, to ci nie są faszystami, bo mówienie o Bogu, o honorze, o patriotyzmie czy o polskości nie jest niczym złym i nie, nie świadczy o tym, że ja poniżam inny naród, jeżeli rzeczywiście jestem polskim patriotą. To było na tyle. Natomiast wracam do tej grupy. Tam <laughs> zorganizowano w Białymstoku to dosyć ciekawie, to była ustawka. Sama ta manifestacja, z tego co tutaj jeden youtuber bardzo dobrze powiedział, to było coś w stylu, że oni tam zgrupowali się w jednym miejscu, natomiast reszta tych przeciwników miała stać dookoła. Na jakimś rynku, policja ich okrążyła i oni tak, taką mieli być grupę poszkodowaną. Z góry założono, założono, że będzie to grupa poszkodowana, a reszta ma ich atakować. <clears throat> Bardzo wredne, ale udane przedsięwzięcie. Zobaczcie, to tak jak w rzymskie Koloseum. No oni zrobili takie mini rzymskie Koloseum. Zorganizowali się tak, żeby być ofiarami, a tu sprawcy, tutaj, prawda, krzyki, tu rzucanie kamieniami, czy tam kostką brukową. No, no. Dobrze, że to tak się, że, że tam nie doszło do większej tragedii, ale do czego zmierzam? <clears throat> Właśnie do, do tej prowokacji. Ja przypuszczam, że tam część tych ludzi, którzy tam poszła, nie planowała tego. Prowokacje można bardzo łatwo zorganizować. Zobaczcie, jest, wystarczy jakiegoś kreta wpuścić do takiej, do takiej grupy, czy to są kibice, czy jakaś społeczność, spotykają się faceci, czy tam z rodzinami rozmawiają, są chrześcijanami, katolikami, Polakami. I ktoś rzuca hasło, słuchajcie, tam będą, prawda, jacyś dewianci, co coś, musimy coś z-, z-, zrobić, o, zamanifestować, zablokować i tak dalej. No i co się budzi się w człowieku, ale ja idę w słusznej sprawie. Ci ludzie tam, część, przypuszczam, tych blokujących, to była przekonana, że idzie w słusznej sprawie. Później jak ktoś rzucił kamieniem, butelką, coś, to do i drugi. To jest taki, wiecie, takie domino. Bardzo wulgarna sytuacja i ludzie byli przekonani, że czynią coś dobrego, a ja uważam, że nie. Wracam jeszcze do tej grupy tych, tych nazistów, dewiantów. No oni, oni są sprytni. Tam zresztą, to też już jest potwierdzone, wielu youtuberów, którzy tam mają na to środki, żeby tam być, żeby przeprowadzić pewne wywiady, rozmowy i tak dalej. I oni wiedzą, że tam jest, zresztą to nie ukrywajmy, tam już mają niektórzy swoje ksywy nawet.
Zawodowi protestanci, zawodowi manifestanci. To jest taka, to jest nieduża grupa. Ale oni są opłacani, oni mają na to, na wszystko środki, na pociąg, na hotel, na wszystko. Oni są opłacani i oni przeciwko wszystkiemu protestują. Od kornika drukarza po e, ocieplenie klimatu, czy cokolwiek by się nie wydarzyło, byleby tylko było sprzeczne z interesem e, danego państwa, społeczeństwa, czy na, i antyludzkie, to oni będą zawsze protestować. Jak będzie to już nie przeciwko człowiekowi, to, to już są proteści. A to takie, do tej grupy właśnie, to ja się zastanawiam, że jeszcze nikt ich nie skontrolował, żaden urząd skarbowy. No jeżeli jesteś zawodowym protestantem, bierzesz za to pieniądze, nie ukrywasz tego, że masz kasę, bo nigdzie nie pracujesz, tylko protestujesz, masz kupę pieniędzy i tak dalej, no to ja uważam, że oni powinni być, mieć zarejestrowaną działalność gospodarczą i jak każdy obywatel odprowadzać od tego podatki. To jest, to jest chyba oczywiste. No, koło nich, tutaj niestety, no będę wulgarny, ale koło nich się zbiera hołota, takie, takie głąby, niedojdy życiowe. To, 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 to zbierają się koło nich właśnie tacy, e, e, no mówię, tłuki, no, bez intelektu. Ludzie, ludzie, ktoś, kto nie ma intelektu, nie ma swojej osobowości, no to właśnie idzie do nazistów, bo tam się będzie mógł czymś wykazać. Być może pokażą go w telewizji, e, może będzie miał migawkę, gdzieś będzie palec w, wiecie, środkowy pokazywał do góry, do dołu, coś tam, gdzieś tam jakieś. Zresztą oni, jest masa nagrań, jak oni się zachowują. O, a ostatnio właśnie, tak jak e, e, Adolf miał swój, swoje podniesienie ręki, wiecie, ten, ten rzymski gest, tak teraz zauważyłem, że tęczowi mają też swój symbol powitania się. Otóż ściągają spodnie, wypinają, wypinają zady. I to już patrzy, to jest na to coraz częściej. Kiedyś miałem to pojedynczy przypadek, teraz widzę, że oni się witają w ten sposób, że się odwracają i wypinają zady. Na razie w stronę policji i tak dalej. I to jest ich e, pozdrowienie. No ciekawe, ciekawe sobie to wymyślili naziści. No ale zawsze w jakiś tam sposób chcą się, e, prawda, rozpoznać i powitać. Najgorsze, najgorsze teraz, to jest do tego najgorszego. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że te, ta cała manipula-, manipulacja jest sprowokowana przez tych tak zwanych, powiem to, duchowych pasterzy. Duchowych, religijnych pasterzy. To jest już któryś raz widzę, że to oni biorą w tym udział. Później jest jakieś tego, że oni wy protestujecie w słusznej sprawie przeciwko gender i tak dalej. Ale tak na dobrą sprawę to jest podpuszczanie, to jest technika manipulacyjna, nic, ja nie wiem, wszystko to jest, zobaczcie, ci duchowi pasterze, tacy bohaterscy, tacy odważni, tak walczą o wiarę, o rodzinę, o różnego typu tam sprawy takie moralności. I to wszystko jest tylko i wyłącznie na takim poziomie E, takim, na takim poziomie fonicznym, o tak to powiem. Oni tylko gadają. Ale jeżeli przyszłoby złożyć jakiś donos do sądu, do prokuratury, a nie, to już ich tam nie ma. Nie, tam ich już nie ma. Tu tylko jest gadka o, o tym wszystkim. I tutaj to samo było. Tu po tej akcji jedni tam wspierali, drudzy nie wspierali. Ale jaki jest efekt? No efekt jest taki, że jakaś tam policjantka dostała tą właśnie e, bodajże kostką brukową w łeb. Jest w szpitalu. Ktoś tam jeszcze został pobity i tak dalej. I to ma być wasze, wasze, wasz sukces? Na koniec powiem tak, no to, to ci powiedzą, co to nie mieliśmy nic, nic robić i tak dalej. No nie, no nie, ale uważajcie. Nagram kolejny film, bo, bo ludzie sobie nie zdają sprawy. W tej chwili jesteśmy w takiej sytuacji, <laughs> że niestety, ale, ale nasi przywódcy duchowi wcale nie są przywódcami duchowymi katolicyzmu. Oni reprezentują zupełnie inną wiarę i mają zupełnie inne interesy. Ta wierchuszka. I te podpuszczanie, jak się byś, jak ja uważam, że ci narodowcy, nawet, nawet ci kibice, usiądźcie sobie i przeanalizujcie sytuację. Czy był w tym jakiś zysk? Waszymi rękami pójdziecie teraz karani, będziecie mieli wyroki, a dzięki tej akcji, dzięki tej prowokacji, ta garstka nazistów jest słynna na całą Europę. Tak, to dzięki, dzięki wy zostaliście poszkodowani przez, przez tą akcję, a oni zyskali. To o nich się mówi, jacy oni są poszkodowani, jakie oni straty, jakie w Polsce jest homofobia, e, antyfobia, coś tam jeszcze, wszystko, zoofobia, czy tam jeszcze. Nie chcę się wchodzić w te tematy, ale tak, taki jest efekt. Ja uważam, że jeżeli już coś robić, to też można coś zrobić. Wy, wy, wynająć jakiś tam, czy tam od jakiegoś gospodarza jakieś łęgi nad rzeką, czy gdziekolwiek i zrobić jakiś festyn narodowościowy, na którym się można było jakieś przemówienia, czy to będzie medialnie popularne. Prawdopodobnie media, no cóż, mamy media nazistowsko-komunistyczne, co do mediów jeszcze chyba nie wspomniałem. No nie dziwią mnie relacje nazistów, nazistów i komunistów, praktycznie ten, ta sama narracja. To to było pewne. Zachwyt, zachwyt z tego, co tam się wydarzyło. Zresztą się zachwycają. Ilu zatrzymanych będzie, jeszcze, ilu jest poszukiwanych, ilu jeszcze będzie zatrzymanych. I cały czas jaka, jaka Polska jest zacofana, jakie to dziadostwo, jaka ta to hołota. No. Tak, taki jest efekt. Za chwilę mówię, nagram film właśnie o tych całych przywódcach duchowych, bo to jest, e, e, wina leży po, między innymi po ich stronie.
Tak się nie robi. Poza tym te podpuszczanie, policja chroni, policja, co wy chcecie? Ja zawsze powtarzam policji, policja to jest narzędzie, to jest jak koń roboczy. Dostaje rozkaz i robi to, co, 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 co ma w rozkazie i, i koniec. Jeżeli już pretensja, to do decydentów, tymi, do tych, którzy tą policją rządzą. Dlaczego bronili, chronili tych, a nie tych, co trzeba. <laughs> I odwrotnie. Tak by to wyglądało. Zawsze mnie rozśmiesza to, a, a mówię, szkody ponios, poniosły środowiska patriotyczne polskie te, tej całej akcji. I teraz na koniec jeszcze słyszę, że znowu naziści z komunistami się już zorganizują i pojadą <laughs> znowu do Białegostoku, znowu zrobić to samo. I znowu i jestem przekonany, że bo oni mają kasę. Pamiętajcie, że oni mają kasę. Ich jest stać na urządzenie kolejnej prowokacji. Czy będzie mądrość? No ja przewiduję, że raczej nie. Powtór, będzie powtórka, bo nie macie tam... No nie ma teraz na prawej stronie nikogo, kto by to, kto by to uczciwie wam przekazał. Nie ma, nie, nie wyszedłby. Niech sobie idą. Niech naziści z komunistami idą i tak dalej. A ja na, na, na waszym miejscu nawet bym tam nie wyszedł. Nie, nie, niech sobie nawet nie splunął w ich stronę. Szkoda byłoby mojej śliny. Powtarzam wam, ślina, wasza ślina jest wie, yy, ma większą wartość niż ta nazistowska tęczowa hołota. Komunistyczno-nazistowska. No ale to, to są bardziej, bardziej naziści tęczowi. Zresztą ostatnio się pojawiają właśnie swastyki na, tęczowe. No, no, w końcu ludzie zaczynają odgadywać ten, ten system. No. Roz, roz, odgadywać, ro, ro, <laughs> mm, odgadywać po prostu, e, co, co rozpatrywać? Nie. <laughs> Rozgryzać to, niech tak, niech tak to, tak to ujmę. No. Nie jestem aż takim erudytą słownym. Dobra, to by było na tyle na razie. <clears throat>